Siema, siema wszystkim, z tej strony xGoneon. I to jest takie połączenie mojego info o konkursie z nową serią xGoneon gra w Minecrafta 1.4.2. No oczywiście jak będzie nowy update, no to zmienię, że xGoneon gra w tam update, nie? No i tak, może najpierw konkurs. Konkurs już się zakończył, mam 48 osób, dobra, czyli 3 drużyny. Jeszcze ich nie uzupełniłem tych drużyn, ale uzupełnię w najbliższym czasie. I co tam jeszcze? No więcej się dowiecie, jak będę już wyzwania po Skype. Ci, co mnie zasubskrybowali, no to będą wiedzieli na bieżąco co i jak. Jak daję nowe info na YouTubie. A ci, co mnie nie subskrybowali, no to trudno. Jakoś sobie muszą poradzić. Chyba że nie, no to trudno. Nie wiem, ile mi osób subskrybowało, bo nie widziałem, nie patrzyłem. No dobra, przejdźmy. Kurra, pomyliłem guziki. O, dobra. Tak, zrespiłem się tutaj. O, świneczki. Może pierwsze zajmiemy się ubojem świnek. I rozbudową... Nie, dobra, zresztą nie. Rozbudujemy sobie... Chwilę, muszę pomyśleć. Tak, pierwsze zresztą sobie ubijemy pierwsze świnki parę. Oh, ale fajnie grać w Minecrafta 1.4.2. Naprawdę, nie mogłem się doczekać tej wersji. Tylko tak jest, kurde, dalej Bóg, że jak się idzie i wbije w tą, albo skacze, bije i idzie, no to... Nie będę zbierał. O, tu jabłko jest. O, jabłka. Jakim cudem? Aha. Dziwne drzewo. Że jak się skacze, klika i tak dalej, no to są takie dziwne bugi. Oglądała... Ale to nie, bo to będzie stara informacja. O właśnie, mam tego buga, sam mi chodzi Minecraft. O, jest jaskinia, osiedlimy się w niej. Mówię wam, osiedlimy się w niej.
Teraz tak musimy sobie trochę drewienka zebrać. Zebrać drewienka i... No to ty co tu robi? Kurde, no uciekły mi, no. Świnie. Naprawdę świnie. Dobra, są. Tu jesteś. Dobra, i teraz pójdziemy pozbierać drewienek parę i pójdziemy do tej jaskini. Oj, głęboka, głęboka. Więc chyba tak, wejdziemy tu. Chwileczkę, bo mam problemy lekkie. Dobrze. Już. Opa Minecraft Style. Właśnie, polecam zarąbisty teledysk Opa Minecraft Style. Bardzo fajny, odwzorowany na normalnym Gangnam Style. Pitu, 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 pitu. Pitu, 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 pi, pitu, pi, pitu. Pi, pitu, pitu, pu, pi, pitu, pi, pitu, pi, pitu, pi, pitu. O, sorki. No tutaj widzę. Dobra. Teraz tutaj. Sobie poczekamy na... Znaczy nie poczekamy, no ale ogólnie tak ten. Żeby były jabłuska. A to skąd tu się wzięło? Dobra. Więc tak, trzeba będzie jedno <clears throat> craftinga zrobić. Przy wejściu sobie zrobimy. Teraz tak. Oszczędność mi mówi, żeby sobie zrobić coś takiego. Pierwszy kamienny kilofek. Ukopać sobie, no. Właśnie na jakim ja gram? Dobra, łatwe. <clears throat> Spoko. <sighs> Ukopiemy sobie tak. Na kamienny kijow. No fajnie, wyjście z tamtej strony. No to jeszcze lepiej, będzie wyjście ewakuacyjne. W razie problemów. Więc tak.
Dobra, teraz pomyślmy. Aha, wiem. Dobra, teraz sobie ukopiemy jeszcze kobla na piecyk. Dobra, z sufitu pozbieramy. Nie chcę tam włazić do środka, żeby kurna jakiś zombie nie pizdło na wyjściu. Ale nie, chyba nie ma zombie, ale nie będę sprawdzał. Sprawdzę, jak zrobię. Pyk. Postaram się filmiki tworzyć bez przyspieszeń. No ale jeżeli będę coś robił bardzo długo, no to oczywiście przyspieszę. I tak sobie zrobimy węgiel. Zresztą tak to zrobimy. I zrobimy sobie parę pochodni. Zdąży się przytopić. Dla bezpieczeństwa. Tam. A, się wykończył akurat. Dobra, teraz tu. A, patyki pierwsze. Dałem 12 pochodni. Jest dobrze, jest dobrze. Wejdziemy sobie, wbijemy tutaj. Gdzieś tu jest jeszcze? W pobliżu? No jest coś. Aha, tu wychodzę. Dobra, fajnie. Tu się rozbuduje, tak. Odpicuję domek. Taki full big white domek. White house normalnie. Tu pyk. Tu jest. Pyk, pyk. Tu coś mi się nie podoba. Aha, z tym. Z tym i z tym. O, teraz jest pięknie. Dobra, to takie będzie wejście. Tak. Pomyślmy, co teraz by się przydało zrobić. A tak, upiec mięska. Dobra, niech będzie. A tak, na razie to zjem jabłuszko. Aj. No. No ja co ja zrobiłem?
Jadłeś.
Aha, dobra. Myślałem, że gdzieś dam. Nie wiem, kurde, ile nagrywam.
Oj, to dobra, zahamuję. Jak sobie zrobię. O, dobra, już znalazłem mięsko, no to będzie to już nasz taki, już taki mój końcowy filmik, ponieważ no, znalazłem mięsko, bardzo fajnie. Znalazłem, znaczy siedzisko, znaczy nie siedzisko, tylko gdzie mogę siedzieć to, gdzie mogę się zbudować. I tak, jeszcze tu zrobimy. Nie tak, tak. Jeszcze jeden. Tak, 8. Dobra, jedną skrzynkę i idziemy sobie schować itemki. Czekajcie, tutaj musimy to rozbudować. A mianowicie chłe, chłe, wejście. No, kurde, blade. Tutaj sobie wiecie co zabudujemy. Bo. Jakby tutaj szybko zrobić, żeby nam zombiaki nie weszły, ale mam już pomysł. 16 drewienek i zabuduję to. Dobra, spoko. Jest i jeszcze tutaj. O Jezu! Się wbugowałem w itema. Tutaj zamkniemy. Spoko. Zamknąłem. Jeszcze dla pewności sobie postawimy. I tak, no będziemy dalej budowali. Zrobię sobie pokoik. Dobra, będzie taki to pokoik. Tu, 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 tu. Dobra, teraz tak. Tutaj sobie rozbuduję. Czyk, czyk, czyk. Dobra, szybko zrobię domeczek. Postawię sobie skrzyneczkę. I będę kończył, ponieważ już jest za siódma osiem. I muszę coś iść wszamać, bo troszkę głodnym. Oszczędny tryb.
Dobra. Jest jakiś taki mini pokoik. Tylko że będzie z drzwiami, jak to postawić te drzwi. Dobra, mam już pomysł na drzwi. Tylko niepotrzebnie ja tutaj... Dobra, robimy z takiego cobble. O, coś takiego. Mam już pomysł na drzwi, ale mam za mało drewna. Jak na taki peszek mały. No, dobra, nic. Postawię sobie skrzyneczkę na wszelki wypadek, są itemki, żeby mi tu nic nie pizdło. Dobra, i tak. <clears throat> Może to tak sobie weźmiemy i pokażemy. Kurde, no jak mi się pierniczą te przyciski. Znowu, żem zahamował sorki. Wielkie, o, tutaj w rogu. No to tak. Może wyłączmy. No to narka, pa, cześć. Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, odwiedzajcie mój kanalik YouTube. Dajcie łapki, fapki w górę. Nara, pa, cześć. Do następnego odcinka. W następnym odcinku będzie... <sighs> No co będzie? Przekonacie się sami już wkrótce.